Jaden Hartwell, charyzmatyczny 45-letni bankier inwestycyjny, oraz jego żona Karen, 42-letnia kuratorka galerii sztuki, byli ucieleśnieniem sukcesu i elegancji. Ich przestronny dom z pięcioma sypialniami, zadbanymi trawnikami i luksusowymi samochodami na podjeździe budził zazdrość wszystkich sąsiadów. Przez 15 lat Hartwelle byli filarami swojej społeczności. Organizowali wystawne przyjęcia, hojnie wspierali lokalne organizacje charytatywne i byli aktywnymi członkami klubu golfowego. Ich dwoje dzieci, Penelope i Atticus, wyróżniały się w prywatnej szkole oraz w zajęciach pozalekcyjnych. Dla otoczenia Hartwelle wydawali się żyć amerykańskim snem. Jednak pod powierzchnią doskonałości kryła się burza. Na wiosnę 2023 roku fasada zaczęła się walić, odsłaniając historię zdrady, choroby i zemsty, która wstrząsnęła całą społecznością. Nastąpiła seria wydarzeń, które sprawiły, że ich przyjaciele, rodzina i sąsiedzi zaczęli kwestionować wszystko, co myśleli o Hartwellach. Historia miłości Jadena i Karen zaczęła się jesienią 2003 roku na Northwestern University. Jaden, student ostatniego roku finansów, po raz pierwszy zauważył Karen na wystawie sztuki na kampusie. Była studentką młodszego roku, studiującą historię sztuki. Jej oczy błyszczały pasją, gdy tłum entuzjastycznych słuchaczy słuchał, jak wyjaśnia niuanse jednego szczególnie imponującego abstrakcyjnego dzieła. Jaden był zafascynowany jej inteligencją i urodą, więc podszedł do niej po rozproszeniu tłumu. Przedstawił się i trochę niepewnie dobierał słowa. Karen była zauroczona jego szczerym zainteresowaniem jej pracą oraz szybkim dowcipem. Tego wieczoru spędzili razem godzinę na rozmowie. Stracili poczucie czasu, odkrywając wspólną miłość do podróży, dobrej kuchni i klasycznej literatury. Ich związek był pełen romantycznych gestów i intelektualnych dyskusji. Jaden urokliwie zapraszał Karen na niespodziewane pikniki w ogrodzie botanicznym uniwersytetu oraz na nocne sesje naukowe, które przeradzały się w głębokie rozmowy o ich nadziejach i marzeniach. Weekendowe wycieczki po żywym świecie sztuki jeszcze bardziej zacieśniały ich więź. Po ukończeniu studiów Jaden zdobył prestiżowe stanowisko w renomowanej firmie inwestycyjnej, podczas gdy Karen kontynuowała studia magisterskie w dziedzinie kuratorstwa sztuki. Ich związek, mimo napiętego grafiku, rozkwitał. Wspierali się nawzajem w swoich ambicjach, celebrowali każdy kamień milowy i pocieszali się nawzajem w chwilach niepowodzeń.
Na wiosnę 2008 roku Jaden oświadczył się Karen podczas zachodu słońca na szczycie Willis Tower. Zorganizował prywatną kolację na tarasie widokowym. Otoczeni migoczącymi światłami miasta ponownie się zakochali. Karen, przejęta emocjami, bez wahania powiedziała tak. Ich ślub, który odbył się w następnym roku w ogrodzie botanicznym, był okazałym wydarzeniem łączącym Jadenowy gust do luksusu z artystycznym wyczuciem Karen. Przyjaciele i rodzina zgromadzili się na okazję ich ślubu, a wielu komentowało, jak doskonale do siebie pasują. Pierwsze lata ich małżeństwa były pełne radości i ambicji. Ciężko pracowali, oszczędzali pieniądze i budowali kariery. Jaden zdecydowanie wspinał się po szczeblach firmy, podczas gdy Karen odnosiła sukcesy w konkurencyjnym świecie sztuki. W 2011 roku urodziła im się córka Penelope, a 2 lata później syn Atticus. Rodzicielstwo przyniosło nowe wyzwania, ale również pogłębiło ich więź. Nocne, bezsenniczne noce i zmiany pieluch radzili sobie jako zespół, a ich miłość wzmacniała się z każdym dniem. Dla wszystkich, którzy ich znali, Jaden i Karen Hartwellowie byli idealną parą, przeznaczoną do wspólnego, dożywotniego szczęścia. Z upływem lat i rosnącym sukcesem Hartwellów, w ich związku zaczęły pojawiać się subtelne zmiany. Pierwsze pęknięcia w ich pozornie doskonałym życiu pojawiły się około 2018 roku, w tym samym czasie, gdy Jaden awansował na stanowisko wiceprezesa w firmie. Nowa rola przyniosła znaczny wzrost pensji, ale również wymagała więcej jego czasu i uwagi. Karen, która ograniczyła swoją pracę w galerii, aby móc skoncentrować się na wychowaniu dzieci, zaczęła czuć się coraz bardziej samotna. Intymne kolacje i weekendowe wyjazdy, które kiedyś były podstawą ich związku, stawały się rzadkością. Jaden często się spóźniał, tłumacząc to nadgodzinami i częstymi podróżami służbowymi. Karen początkowo starała się być wyrozumiała. Zaangażowała się w wolontariat i skupiła się na zajęciach dzieci. Mówiła sobie, że Jadenowa oddanie karierze jest dla dobra ich rodziny. Jednak z biegiem miesięcy, a potem lat, nie mogła pozbyć się uczucia, że coś się między nimi zasadniczo zmieniło. Przyjaciele zaczęli zauważać napięcie. Na spotkaniach towarzyskich Jaden i Karen nie byli już tak blisko jak wcześniej. Ich żartobliwe drażnienie się zastąpiły uprzejme, niemal formalne interakcje. Uśmiech Karen, który kiedyś promieniał w obecności męża, teraz wydawał się wymuszony i kruchy.
Karen próbowała pokonać tę przepaść, planując romantyczne wieczory i rodzinne wycieczki, ale Jaden zawsze wydawał się rozkojarzony, myślami gdzie indziej. Kiedy wyraziła swoje obawy, odrzucił je, zapewniając, że wszystko jest w porządku i że to tylko duży stres związany z pracą. Gdy rok 2022 zbliżał się ku końcowi, Karen nie mogła już zignorować nieprzyjemnego uczucia w żołądku. Coś było nie tak i wykraczało to poza zwykły stres związanego z życiem w biegu. Nie wiedziała, że prawdziwy zakres problemów w jej małżeństwie wkrótce ujawni się w najdestrukcyjniejszy sposób. Nasiona zniszczenia małżeństwa Hartwellów zostały zasiane pewnego chłodnego, jesiennego wieczoru we wrześniu 2022 roku. Jaden uczestniczył w charytatywnej gali w Instytucie Sztuki, wydarzeniu, na które zwykle towarzyszyła mu jego żona. Karen jednak została w domu z chorującym Atticusem i pozwoliła Jadenowi samemu reprezentować rodzinę. Tam po raz pierwszy zobaczył Vivianę Reyes, 32-letnią obiecującą analityczkę finansową, która niedawno przeniosła się do konkurencyjnej firmy. Viviana była wszystkim, czym Karen nie była. Młoda, ambitna i nieobciążona obowiązkami rodzinnymi. Jej elegancka czarna sukienka i pewne siebie zachowanie natychmiast przyciągnęły uwagę Jadena. Podczas kolacji siedzieli przy tym samym stole, a wieczorem Jadena zainteresował bystry dowcip Viviany oraz jej głęboka znajomość świata finansów. Rozmawiali razem przez całe godziny, a ich konwersacja płynnie przechodziła od trendów rynkowych do osobistych historii. Po raz pierwszy po latach Jaden poczuł iskrę podekscytowania, przypomnienie pasji, którą kiedyś odczuwał w młodości. Gdy wieczór dobiegał końca, wymienili się wizytówkami. Jaden myślał, że to czysto zawodowy interes, ale kiedy ich palce dotknęły się podczas wymiany, zatrzymał oddech. Myśl o Vivianie pozostała mu w głowie jeszcze długo po powrocie do domu tego wieczoru. W ciągu następnych tygodni Jaden i Viviana zaczęli się regularnie spotykać pod pretekstem nawiązywania kontaktów i potencjalnej współpracy między ich firmami. Spotkania przy kawie przerodziły się w biznesowe obiady, a te potem w picie po pracy. Za każdym razem Jaden przyłapywał się, że dzieli się coraz bardziej osobistymi szczegółami, wyznając Vivianie swoje domowe frustracje i presję w pracy. Vivianę przyciągała Jadenowa moc i sukces. Widziała w nim potencjalnego mentora, a może coś więcej. Z zrozumieniem słuchała jego problemów i oferowała wsparcie, którego Jadenowi brakowało w życiu.
Granice między zawodowym a osobistym szybko się zacierały. Nocne sesje strategiczne w mieszkaniu Viviany stały się katalizatorem ich pierwszego pocałunku. Jaden, przejęty pożądaniem i ekscytacją związaną z czymś zakazanym, przekroczył granicę, której nigdy wcześniej nie myślał, że mógłby przekroczyć. Gdy wracał tego wieczoru do domu, szarpał się między poczuciem winy a ekscytacją. Mówił sobie, że to był jednorazowy błąd i że natychmiast to zakończy. Jednak wraz z upływem dni odkrył, że nie może trzymać się od Viviany z dala. To, co zaczęło się jako przypadkowe spotkanie, szybko przerodziło się w pełnoprawną aferę, która miała katastrofalne konsekwencje dla wszystkich zaangażowanych. W styczniu 2023 roku, gdy Jaden pogłębiał swój związek z Vivianą, Karen otrzymała wiadomość, która wstrząsnęła fundamentami jej świata. To, co początkowo uważała za zmęczenie i objawy związane ze stresem, okazało się czymś znacznie poważniejszym. Po serii badań i biopsji Karen zdiagnozowano raka piersi w trzecim stadium. W dniu, w którym dowiedziała się o diagnozie, Karen siedziała sama w sterylnej sali badawczej, a w jej głowie było tłoczenie, podczas gdy onkolog delikatnie wyjaśniał plan leczenia. Czuła się otępiała, ledwo odbierała słowa lekarza o chemioterapii, radioterapii i wskaźniku przeżycia. W tym momencie pragnęła tylko męża u swojego boku. Jednak Jaden był niedostępny, jego telefon przełączał się na pocztę głosową. Gdy wieczorem Jadenowi w końcu przekazała nowinę, jego reakcja była mieszanką szoku i czegoś, co Karen postrzegała jako dystans. Trzymał ją, gdy płakała, szeptał słowa pocieszenia, ale nie mogła pozbyć się uczucia, że jego myśli są gdzie indziej. Jego dystans przypisywała stresowi związanym z diagnozą, nie wiedząc, że prawdziwy powód jego rozkojarzenia. Następne tygodnie były pełne spotkań i decyzji. Karen rzuciła się w poszukiwaniu możliwości leczenia i grup wsparcia, zdecydowana stawić czoła swojej walce z odwagą. Jaden towarzyszył jej na wizytach u lekarza i pomagał w organizacji dodatkowej opieki nad dziećmi. Jednak między nimi było wyczuwalne napięcie. W środku Jaden zmagał się z poczuciem winy, które nasilało się przez chorobę Karen. Z nową siłą rzucił się w pracę, używając jej jako pretekstu, aby oddalić się od obu kobiet. Jego schronieniem stały się późne noce w biurze, neutralna przestrzeń, gdzie mógł unikać konfrontacji z rzeczywistością swoich decyzji.
Karen, osłabiona leczeniem i skoncentrowana na swoim zdrowieniu, początkowo przypisywała Jadenową nieobecność wymaganiom jego pracy i stresowi związanemu z chorobą. Opierała się na swojej siostrze Imogen i wąskiej grupie przyjaciół, którzy wspierali ją emocjonalnie w tym trudnym okresie. Jednak nikt z nich nie odważył się wyrazić obaw dotyczących zachowania Jadena. Tymczasem Viviana była coraz bardziej niecierpliwa wobec ograniczeń ich związku. Naciskała na Jadena, aby poświęcił jej więcej czasu i uwagi, sugerując wspólną przyszłość. Jaden, niezdolny do pełnego oddania się jej, ale niechętny do jej odejścia, uspokajał ją obietnicami wspólnego urlopu, gdy sytuacja w domu się uspokoi. Gdy leczenie Karen postępowało, napięcie zaczęło odciskać swoje piętno na całej rodzinie. 12-letnia Penelope zamknęła się w sobie i zaczęła być drażliwa, miała trudności z radzeniem sobie z chorobą matki i ciągłą nieobecnością ojca. 9-letni Atticus był niespokojny, przywiązywał się do Karen i przy najmniejszej prowokacji łapał się na płaczu. Kiedyś szczęśliwy dom stał się miejscem napięcia i niewypowiedzianej urazy. Przyjaciele i sąsiedzi zaczęli zauważać zmiany w dynamice rodziny Hartwellów. Plotkowano o nich na szkolnych zjazdach i sąsiedzkich grillach. Niektórzy spekulowali, jak Karen radzi sobie z chorobą, podczas gdy inni zastanawiali się, czy w małżeństwie nie ma problemów. Kolega Jadena, Dominic Faust, widział go z Vivianą w restauracji na drugim końcu miasta, ale zachował swoje podejrzenia dla siebie, nie chcąc martwić rodziny. Zbliżające się lato sprawiło, że Jaden znalazł się na coraz bardziej ryzykownym terenie. Jego wyniki w pracy, w domu i w związku z Vivianą zaczynały się pogarszać. Był drażliwy, rozkojarzony i podatny na zmiany nastroju. Karen, pomimo swojego osłabionego stanu, czuła, że coś jest nie tak, ale nie miała siły, aby mu się bezpośrednio sprzeciwić. Nadchodził punkt krytyczny, który przyszedł w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Gdy Jaden planował ucieczkę z Vivianą, nie wiedział, że jego starannie zbudowany domek z kart wkrótce się zawali. Z nadejściem lipca 2023 roku i falą upałów, która przyniosła duszne temperatury, Jaden podjął decyzję, która na zawsze zmieni bieg jego życia i życie ludzi wokół niego. Ponieważ Karen miała kontynuować chemioterapię przez całe lato, Jaden ogłosił, że musi wyjechać na delegację, aby sfinalizować ważny interes na Kajmanach. Karen, blada i wyczerpana ostatnią kuracją, ledwo skinęła głową na tę wiadomość. Była zbyt zmęczona, aby kwestionować termin czy konieczność wyjazdu i tylko poprosiła go, aby regularnie dzwonił i sprawdzał ją oraz dzieci.
Jaden, patrząc na swoją żonę, poczuł przypływ winy, ale nie powstrzymało go to od jego planów. W rzeczywistości nie chodziło o żadne interesy. Jaden z Vivianą zaplanował tygodniowe romantyczne wakacje i wykorzystał swoje kontakty, aby zarezerwować luksusową prywatną willę na odległej plaży. Pakując walizki i chowając prezenty dla Viviany między ubraniami, racjonalnie tłumaczył sobie swoje postępowanie. Mówił sobie, że zasługuje na tę przerwę, że stres ostatnich miesięcy uprawnia go do szczęścia. Gdy Jaden i Viviana dotarli do swojego tropikalnego raju, odrzucili ostrożność. Całe dni spędzali na plaży, popijając koktajle i delektując się drogi jedzeniem. Ich noce były pełne pasji, oboje cieszyli się wolnością bycia razem otwarcie. Jaden odsunął myśli o Karen i swoich dzieciach na bok, całkowicie zanurzając się w wyobrażeniu życia z Vivianą. W ich domu stan Karen pogorszył się. Skutki uboczne ostatniego leczenia mocno ją dotknęły, przywarły ją do łóżka i miała gorączkę. Imogen tymczasowo się przeprowadziła, aby pomóc w opiece nad dziećmi i Karen, i była coraz bardziej sfrustrowana nieobecnością swojego szwagra. Wielokrotnie próbowała zadzwonić do Jadena, ale jego telefon pozostawał bez odpowiedzi. To Penelope nieświadomie uruchomiła wydarzenia, które ujawniły Jadenową zdradę. Martwiąc się o matkę i gniewając się na nieobecność ojca, postanowiła użyć awaryjnej karty kredytowej, którą dał jej Jaden, i zamówić dla Karen kwiaty. Gdy karta została odrzucona, zadzwoniła do obsługi klienta, podszywając się pod Karen, aby zapytać o ostatnie transakcje. Przedstawiciel obsługi klienta, oszukany zachowaniem Penelopy, ujawnił listę opłat z Kajmanów. Luksusowe restauracje, wysokiej klasy butiki i jubilerstwo. Zdezorientowana i zdenerwowana Penelope podzieliła się tą informacją ze swoją ciotką Imogen. Imogen, której podejrzenia się potwierdziły, postanowiła działać. Zatrudniła prywatnego detektywa, który szybko odkrył prawdę o delegacji służbowej Jadena i jego trwającym romansie z Vivianą. Uzbrojona w te informacje i dowody, Imogen usiadła z Karen, aby ujawnić zakres męża zdrady. Delikatnymi słowami, ale z bezwzględną szczerością, przedstawiła dowody zgromadzone przez detektywa. Zdjęcia Jadena i Viviany razem na Kajmanach, zapisy dotyczące ekstrawaganckich zakupów oraz zapisy czasowe, na których widoczny jest ich wjazd do willi i wyjazd z niej.
Karen słuchała w oszołomieniu, ściskając mocno oparcie krzesła. Gdy wyłaniał się pełny obraz Jadenowej zdrady, ogarnęły ją niezliczone emocje. Szok, gniew, upokorzenie, a w końcu zdecydowane postanowienie. Gdy Imogen skończyła mówić, Karen długo milczała. Potem, głosem mocniejszym niż czuła się, zapytała: Co teraz zrobimy? Imogen, która odetchnęła z ulgą, że siostra nie reaguje desperacko, odpowiedziała: Cokolwiek chcesz zrobić, jestem tutaj dla ciebie. W tym momencie, z siostrą jako niezachwianym wsparciem i brutalną prawdą przed sobą, Karen zaczęła formułować swój plan zemsty. Nie pozwoli, aby rak ani zdrada męża ją definiowały. Zamiast tego przejmie kontrolę nad swoją historią i zapewni sobie przyszłość na własnych warunkach. Gdy Karen przyswajała sobie przytłaczającą rzeczywistość Jadenowej zdrady, w niej zaszła przemiana. Początkowy szok i złamane serce szybko ustąpiły miejsca chłodno wyliczonemu gniewowi. Pomimo osłabionego stanu fizycznego, umysł Karen wyostrzył się z determinacją. Zdała sobie sprawę, że podczas gdy rak groził jej życiem, Jaden postanowił zniszczyć ich małżeństwo. W cichych, nocnych godzinach, gdy dzieci spały, a Imogen czuwała, Karen zaczęła planować. Nie chciała być ofiarą ani raka, ani zdrady męża. Postanowiła przejąć kontrolę nad swoją przyszłością i rozpoczęła zabezpieczanie finansów, które Jaden tak nieostrożnie zagroził. Następnego ranka Karen skontaktowała się z Ezrą Cruzem, doświadczonym adwokatem rozwodowym, znanym ze swojego bezwzględnego podejścia do wysoko postawionych spraw. Podczas prywatnej konsultacji Ezra przedstawił Karen jej możliwości. Wyjaśnił, że ze względu na okoliczności ma solidne podstawy do korzystnego rozliczenia. Jednak Karen miała inne plany. Przy niechętnym poprowadzeniu Ezry i niezachwianym wsparciu Imogen rozpoczęła realizację swojego planu. Zaczęła od dokładnego udokumentowania Jadenowego romansu i jego zaniedbań podczas jej choroby. Następnie skontaktowała się ze swoimi starymi kontaktami w świecie sztuki i dyskretnie zapytała o szybki prywatny sprzedaż kilku cennych dzieł z ich kolekcji. Najważniejsza i najbardziej ryzykowna część jej planu dotyczyła ich wspólnego majątku. Wykorzystując pełnomocnictwo, które Jaden przed laty udzielił jej na wypadek nagłego wypadku, rozpoczęła proces likwidacji ich kont. Niezmordowanie pracowała i podejmowała przemyślane kroki, aby przekształcić ich inwestycje na gotówkę, nie wywołując natychmiastowego alarmu.
Dbała o to, aby jej działania były dokładnie w granicach prawa. Zakładała nowe konta tylko na swoje nazwisko i dokładnie przelewała środki finansowe. Rodzinny domek letniskowy w Michigan został cicho wystawiony na sprzedaż i w ciągu kilku dni sprzedany kupcom gotówkowym. Przez cały czas tego wiru działań Karen na zewnątrz wydawała się kobietą, która skupia się wyłącznie na swoim zdrowiu. Kontynuowała leczenie, uczęszczała na spotkania grup wsparcia i utrzymywała normalny rytm dla Penelope i Atticusa. Tylko Imogen znała pełny zakres działań Karen i pełniła rolę zaufanej współuczestniczki w odważnym planie swojej siostry. Z upływem dni, gdy powrót Jadena się zbliżał, Karen czuła mroczne zadowolenie. Odzyskała kontrolę w najgłębszy możliwy sposób. Teraz pozostawało tylko czekać, aż mąż, który ją zdradził, wróci do domu i będzie musiał stawić czoła konsekwencjom swoich czynów. Pewnego słonecznego sobotniego popołudnia pod koniec lipca Jaden wrócił do domu ze swojej delegacji służbowej na Kajmanach, opalony i wypoczęty. Wjeżdżając na podjazd ich rezydencji, poczuł dreszcz winy, wiedząc, że będzie musiał ponownie wcielić się w rolę oddanego męża i ojca. Nie wiedział, że jego starannie budowane podwójne życie wkrótce się zawali. Wszedł do niezwykle cichego domu i zadzwonił do Karen oraz dzieci. Cisza, która go powitała, zdenerwowała go. Udawał się do kuchni, gdzie na linii znalazł grubą kopertę z eleganckim pismem Karen. Z narastającym uczuciem strachu otworzył kopertę. W środku znalazł dokumenty rozwodowe oraz list od Karen, w którym szczegółowo opisywała, że wie o jego romansie i jego nieobecności podczas jej leczenia raka. Ostatni akapit listu informował go, że zlikwidowała ich wspólny majątek i wzięła to, co uważała za swój sprawiedliwy udział po latach wspierania jego kariery i wychowywania rodziny. Jaden w panice pobiegł do swojej domowej kancelarii i próbował zalogować się do ich internetowych kont bankowych. Dostęp został mu odmówiony. Zadzwonił do swojego menedżera inwestycyjnego i dowiedział się, że większość ich portfela została w ciągu ostatniego tygodnia sprzedana. Domek letniskowy? Sprzedany. Ich cenny zbiór sztuki? Zniknął. Jaden zdał sobie sprawę z realiów swojej sytuacji i usiadł w swoim skórzanym fotelu. Na telefonie zadzwoniła wiadomość od Viviany, pytająca o ich plany na nadchodzący weekend. Patrzył na ekran. Życie, o którym myślał, że chce, teraz wydawało mu się puste i błędne w obliczu wszystkiego, co stracił. Nagle usłyszał, jak otwierane są drzwi wejściowe. Kroki zbliżały się do jego kancelarii, zbyt ciężkie, by należeć do Karen. Drzwi się otworzyły i pojawiła się Imogen, której twarz była maską zimnego gniewu.
To koniec, powiedziała po prostu, aby upewnić się, że Jaden rozumie pełen zakres swoich błędów i konsekwencji, które dopiero miały się rozpocząć. Do sprawy przydzielony został specjalny agent FBI do spraw przestępstw finansowych. Jej zespół rozpoczął dokładne śledzenie ruchów majątku Hartwellów i poszukiwanie jakichkolwiek oznak podejrzanej działalności lub prania brudnych pieniędzy. Odkryli skomplikowaną sieć transakcji, wszystkie dokładnie udokumentowane i całkowicie legalne. Karen wykorzystała pełnomocnictwo w ramach swoich praw i dbała o to, aby jej działania były dokładnie w granicach prawa. Jednak śledztwo ujawniło niektóre podejrzane praktyki finansowe Jadena. Jego konta wydatków ujawniły bogate wydatki, które znacznie przekraczały jego podróż z Vivianą. Pojawiły się nieregularne wypłaty gotówki, niezadeklarowane prezenty i oznaki prób ukrycia majątku za granicą. Gdy agentka badała głębiej, odkryła powiązania między Jadenem a kilkoma firmami, które niedawno były badane pod kątem handlu poufnymi informacjami. Chociaż Jaden nie był bezpośrednio zaangażowany, dowody sugerowały, że w swoich zawodowych interesach poruszał się na cienkiej etycznej granicy. W 2024 roku, prawie rok po rozpadu rodziny Hartwellów, sprawa w końcu trafiła do sądu. Prawnicy Jadena próbowali przedstawić Karen jako mściwą kobietę, która przesadnie zareagowała na jego zdradę i w przypływie zazdrosnego gniewu nielegalnie przejęła majątek. Twierdzili, że jej działania nie tylko zniszczyły życie Jadena, ale miały negatywny wpływ na ich dzieci i potencjalnie zagroziły środkom finansowym klientów jego firmy. Zespół Karen, na czele z prawnikiem o ostrym języku, metodycznie obalił tę narrację. Przedstawili dowody na długotrwały romans Jadena, jego zaniedbywanie podczas leczenia raka Karen oraz papierową ścieżkę jego własnych wykroczeń finansowych. Świadkowie, w tym Imogen i kilku byłych kolegów Jadena, zeznawali o jego nieprzewidywalnym zachowaniu i etycznych upadkach w miesiącach poprzedzających ujawnienie jego zdrady. Najbardziej obciążające zeznania przyszły od Viviany Reyes, która w zamian za immunitet ujawniła cały zakres swojego związku z Jadenem, w tym jego obietnicę, że Karen go opuści, oraz jego pogardliwe uwagi na temat choroby swojej żony. Podczas procesu okazało się, że sprawa przekroczyła ramy zwykłego rozwodu. Sędzia, który musiał rozważyć złożoność sytuacji, musiał uwzględnić nie tylko rozpad małżeństwa, ale także potencjalne aspekty karnoprawne Jadenowych transakcji finansowych. Po tygodniach dramatycznych zeznań i zręcznego manewrowania prawniczego sąd przygotowywał się do ogłoszenia wyroku.
Jaden został uznany za winnego kilku przestępstw finansowych i skazany na 3 lata więzienia z minimalnym nadzorem.